W Szebniach, w pobliskiej Bierówce, w Moderówce ukrywali się Żydzi, ale nie z obozu, którzy udało im się przetrwać przez, przez cały okres okupacji. W Szebniach, w Warzycach, nawet w domu mojego ojca ukrywał się niejaki Żyd Weiss z Jasła. I przetrwał całą wojnę, ale ukrywał się w ten sposób, że każdy dzień spał w innym domu. Miał dużo ludzi znajomych, a resztę prosił. Wiem, że mój ojciec go znał sprzed wojny, więc kilka razy nocował, ale tylko jedną noc, żeby nie narazić ludzi. Na, w Bierówce rodzina Twardzickich ukrywała dwie Żydówki. Jedna z nich jeszcze żyje. Ona się okazała bardzo wdzięczna, wystarała się dla ludzi tych, którzy ukrywali ją i jej krewną, o odznaczenie sprawiedliwe wśród narodów świata. Otrzymali to odznaczenie i one się uratowały do końca, ale co rodzina przeszła, to jeden Pan Bóg wie na niebie. Rodzina ta mieszka w bardzo ciekawym miejscu, w takiej kotlince w Bierówce i do tej kotlinki było tylko jedno dojście, a chcąc wyjść z niej, to trzeba było, bo, bo bardzo stromej dwadzieścia procent spadu. To jest bardzo e, strome wyjście i las. I one kilka razy byli Niemcy, była obława, zdążyły się wyskrobać właśnie po tym, po tych krzakach i ukrywać w lesie. E, przetrwały dwa i pół roku. E, była rodzina w Niepli, e, później mieszkał ten pan w Szebniach, nazywała się rodzina Piotr, Piotra Zawilańskiego. Ukrywali dziewięć, dziewięcioosobową rodzinę żydowską wraz z drugim, z drugim człowiekiem. Ukrywali dziewięć osób i one przed, przeżyły w, w, w warunkach no, okropnych, niedaleko lotniska w Moderówce. Rodzina wielodzietna, dzieci chodziły, mogły wydać, jeszcze żyje jeden, wtedy miał cztery latka ten chłopak, żyje tu w Szebniach. Rodzina została uratowana i też wystarali się dla nich o odznaczenie sprawiedliwe wśród narodów świata. Natomiast pan Zawilański, ten co ukrywał inną, też e, dziewięcioosobową grupę, to nie, może nie rodzina, ale grupa, bo tam kilka nazwisk jest, e, nie został e, przez nikogo uznany, e, nikt mu nie odwdzięczył się, chociaż Żydzi ci przeżyli. E, Tortur tu przeszli wiele, wielokrotnie byli rewidowani, nawet kobiety ginekologicznie badane, czy nie ukrywają złota.
No to by, były podejrzenia, że Żydzi ukrywali to złoto w ziemi, ale nie było u nas tego, co opisuje pan Gross w książce pod tytułem Złote żniwa. Nikt się tu w Szebniach nie wzbogacił na, na, na pomocy Żydom. I przykre jest to, że jednostronnie ocenia się Polaków. Pewnie byli szmalcownicy, byli podli ludzie, w każdym narodzie są. I byli podli wśród Żydów, bo tych stu odmenów, którzy pilnowali w obozie, dawała się naprawdę we znaki. Bili swoich, bili naszych, yy, porządek, a szczególnie, żeby myśleli, że Niemcy im podarują życie. Oni zginęli na końcu. Yy, kiedy strzelali Żydów w, w lesie w Dobrucowej, o czym wspominałam, tamtędy prowadziła droga mojego ojca do pracy, do kopalni ropy w Jaszczwi. I był świadkiem, widział stosy zabitych Żydów. I tatę złapali Ukraińcy, że jest Żydem. Tata miał kręcone włosy, ciemna karnacja, ja zresztą do niego podobna troszkę, więc go wzięli za Żyda i uratował tatę przed śmiercią właśnie odmen, Żyd. Tata miał wszystko, Ausweis, czyli przepustkę, miał kenkartę, wszystko miał i miał yy, zaświadczenie, że pracuje i tak dalej. Nie pomogło, Ukraińcy już go rozbierali, yy, że go rozstrzelają. Wtedy odmen przystąpił i sięgnął ręką do, na pierś. Tata miał medalik, zawsze nosił do końca życia. Na rzemyczku miał Matkę Boską Szkaplerzną. I, i Żyd pokazuje, to jest goj, to nie jest Polak. I tatę pobili, kopnęli, strzaskali mu rower, wywalili mu kawę, którą wiózł sobie, niesłodzoną, czarną kawę, bo mleka nie było, bo na kontyngent trzeba było oddać i, i, i chleba kawałek, bo tak się żywił, to mu zniszczyli, ale życie mu darowali. Więc yy, ojciec był wdzięczny Żydowi, który go uratował. No ale on też zginął, bo oni palili yy, te zwłoki, a potem na końcu i ich rozstrzelano i wszyscy zginęli.
Poznałam y, tą y, Esterę Rosenzweig, a jej ciotka była u Amona Geta. Amon Get, szef Płaszowa, pracowała. E, tamta się nazywała Helena Rosenzweig, a ta nazywa się Estera Rosenzweig i urodziła się w Samborze w dwudziestym dziewiątym roku jako córka Józefa i Heleny Cuker, Zucker, Cuker. Po wkroczeniu Niemców na ziemię polskie rozpoczął się pierwszy pogrom Żydów, tam właśnie w Samborze, który wykonywali za zezwoleniem Niemców Ukraińcy. I oni, udało im się ukrywać w rodzinie polskiej i ponieważ mieli rodzinę w, w Bochni, nawiązali kontakt przez kolejarza polskiego z tą rodziną, czy ich przyjmą, muszą uciekać, bo Ukraińcy mordują wszystkich Żydów. Więc tamci ich przyjęli, pojechali do Bochni. W Bochni cieszyli się wolnością parę miesięcy. Niemcy zarządzili y, tworzenie y, gett i więc znaleźli się w getcie y, w Bochni. I ona opowiada, matka była typową Żydówką o rysach semickich, żydowskich, natomiast ojciec był bardzo przystojny, wysoki, blondyn, nie przypominał absolutnie Żyda, raczej Aryjczyk. I znaleźli się w tym getcie z matką, z ojcem i z braciszkiem Adasiem, czwórka. I dziewczynka miała wtedy czternaście lat.
I była podobna do ojca, więc mogła łatwo ucie- szmuglować, wychodzić z getta na miasto, kupować jedzenie, także mogli przeżyć. Ojciec był specjalistą, krawcem, szewcem, jubilerem, więc wie-, wiele tych czynności umiał, więc zarabiał i w getcie też znalazł utrzymanie, no ale Niemcy nie płacili, tylko tam e, pozostawili ich samych sobie. Kiedy roz, przyszło rozporządzenie likwidacji gett w czterdziestym trzecim roku, w, wezwali ich wszystkich Żydów, że opuszczają getto i pojadą w inne, lepsze miejsca. I tak się stało, że nie wiedzieli, gdzie pojadą, więc szli w kolumnie i ojciec przed wyjściem umówił się z matką tak, że ja wywołam awanturę, pójdę osobno z Adasiem, z synkiem siedmioletnim, a wyjdźcie tam bardziej z tyłu, stańcie, idźcie końcem i ja wywołam tam rozróbę, będę prał wszystkich wokół, żeby odwrócić uwagę Niemców. I tak zrobił. I kiedy taką awanturę zrobił, yy, strażnicy zaczęli tam yy, patrzeć, a nie na całą kolumnę. I wtedy matka z córką wyszły po prostu w tył zwrot i pomału szły jak nigdy nic. Zdjęły opaski, wszyscy mieli opaski z gwiazdą Dawida na rękawie. One zdjęły, plecaki miały na plecach i poszły. I szły w bochni i tak y, ulice były puste, ludzie się bali, to widzieli, że pędzą z getta, to się bali, żeby ich nie zamieszali w to. I wstąpiły do otwartego kościoła. Akuratnie wtedy jakieś nabożeństwo było po południu, bo to było po południu. I weszły tam i, i uklękły i ta Żydóweczka młoda modliła się. Matka nie umiała, ale też trochę umiała. Babcia w Samborze nauczyła ją na wszelki wypadek polski, y, katolicki modlitw. Umiała parę pieśni, umiała modlitwę Ojcze Nasz, wierzę w Boga Ojca, Zdrowaś Mario, umiała różaniec odmawiać i trochę tak miała y, orientacji, co katolik powinien umieć. I siedziały tak długo, ludzie wszyscy wyszli po nabożeństwie i w konfesjonale siedział taki starszy ksiądz i przyglądał się im i w końcu dał znak tej dziewczynce, żeby podeszła do konfesjonału i mówił: uklęknij tam. I uklękła i wypytał ją, kto ona jest, poznał po matce z Żydówki. I ona jak na spowiedzi wyznała wszystko i on mówi: idźcie, poczekajcie, jak się ściemni, ja was ukryję. I ukrył ich. Gdzieś tam jakaś komórka w kościele była, gdzie były miotły takie do sprzątania e, rzeczy <clears throat> i tam ich ukrył.
I przesiedziały do późnej nocy i, i w nocy ksiądz przyniósł im koce, żeby miały się czym okryć, i przyniósł im coś do jedzenia. I tam przesiedziały ponad tydzień w tej komórce, ciasnocie, wychodziły nocą tam za własną potrzebą, a siedziały jak mysz kościelna. A jak było sprzątanie kościoła, to sprzątała zakonnica, tak, że ona była wtajemniczona, to one na wszelki wypadek wychodziły stamtąd i spacerowały tak z duszą na ramieniu. Siedziały dotąd, dopóki ksiądz nie załatwił im papierów. Załatwił im fałszywe e, no, kenkarty matce i córce i dał im adresy, na pamięć miały się wyuczyć adresy księży, których mają znać. E, e, mogą się u nich ukrywać. Więc e, one się, uczyły się na pamięć i kartkę potem im zabrał, bo się bał, żeby nie było wsypy, bo nie ufał Żydom, bo wiedział, że zbiją ich i będą śpiewać wszystko. I wysz, dał im zaopatrzenie i dowiedział się w międzyczasie, gdzie ta kolumna się udała. Że ta kolumna udała się do Szebni, do obozu. Także już wiedziały, że jeżeli ojca nie utukli w tej rozróbie, to będzie w Szebniach. Więc one postanowiły być blisko y, męża, y, może im jakoś pomogą. Chciały wiedzieć, co to za obóz i czy przeżyje i tak dalej. Więc szły z tej Bochni do Szebni, gdzie nigdy nie doszły, prawie, prawie dwa lata. I to, to, to się na film nadaje. To jakbym opracowała scenografię, film by był piękny. I szły e, w Bochni, jak ksiądz im dał e, te, te dokumenty, one pieniądze miały. Miały złota dużo. Część zabrał ojciec, a część one miały przy sobie. I wsiadły do pociągu w Bochni i pojechały i wysiadły w Tarnowie. W Tarnowie wpadły, bo była obława na dworcu i zaczepił ich patrol niemiecki i przypatrzył się na matkę, no Żydówka. Więc zabrał im dokumenty i powiedział, żeby tu stały, że on tu wróci, on musi zbadać ich wiarygodność. I kiedy one stały, matka mówi, co... i pilnował jej jeden Niemiec takiej niskiej rangi. Ona mówi, uciekajmy, bo oni dojdą, jeszcze ten ksiądz wpadnie. Bo ja nie wytrzymam, jak będą mnie bić.
I uciekły. Doszły z dworca na cmentarz w Tarnowie. Cmentarz w Tarnowie jest ogrodzony takim murkiem, takim ozdobnym i dużo ma grobowców. I tam się w jednym grobowcu były uchylone, był pusty grobowiec i tam ukrywały się kilka dni. Córka wychodziła e, jako dziewczynka na miasto i kupiła chleba, kupiła coś do chleba, do pełny placa, plecak przeniosła i wybrały się drogą, dowiedziała się, jak iść do Jasła, więc drogą na Tuchów, właśnie o tym Tuchowie jest mowa, e, wybrały się w kierunku Jasła. I doszły do miejscowości, której ja nie pamiętam tutaj, a nie znajdę, ale jest po drodze do Jasła, Ryglice. O. To miała takie małe miasteczko Ryglice i tam e, przez dwie, przez dwa dni lazły, się musiały ukrywać, bo Niemcy jeździli patrole non-stop po drodze, więc one tak szły trochę lasem, trochę się w krzaka ukrywały i zrobiła się, bo to był październik, e, nie październik, marzec, marzec, wczesna wiosna, padał śnieg, padał deszcz i ta dziewczynka zachorowała na zapalenie płuc. Temperatura do nieprzytomności i matka, no gdzie? Nie mogła sobie przypomnieć nazwiska, nie, miejscowości, do którego księdza, ale wiedziała, że coś takiego jak na R Ryglice. I poszła, był tam kościół, była plebania, więc powiedziała tylko tyle, że skierował ją tu ksiądz z Bochni, że im dał dokumenty, opowiedziała matka wszystko i ta córka, więc dał im schronienie, dopóki nie wydobrzeje to dziewczę. Więc miały na strychu przygotowane koło komina, komin był ciepły, bo, bo grzali, zrobił im tam legowisko, mniej więcej go zamaskował, siano, tam im dał jakieś koce, także w takich spartańskich warunkach mogły przebywać. I sprowadził lekarza, lekarz przyniósł leki, gdzieś nawet zdobył penicylinę od Niemców, czy prawdopodobnie od Niemców, gdzieś miał taką, bo lekarz był wszystkim potrzebny. I to dziewczę dwa tygodnie się kurowało. I gdy już była trochę silniejsza, nagle rano słyszy łomot do drzwi okropny. No po niemiecku. Niemcy się włamają, włamują, że tu ukrywa ksiądz Żydów. Więc rewizja, ale ksiądz na wszelki wypadek wskazał im, gdzie mogą się ukryć jeszcze bezpiecznie, no żeby on nie wpadł, żeby katecheta nie wpadł, kucharka, cały personel yy, yy, plebański. Więc y, mieli w piwnicy takie zabezpieczenie. Y, ściana była obita deskami na niby, to rzeczywiście były deski, ale był, było wycięte taki schowek za półkami y, z przetworami. Były półki, a tu ściana była deskowa. I tam była taka wnęka, że wczołgał się tam, no i mógł bezpiecznie jakiś czas posiedzieć. I one